Witajcie, tu Seversi.
I Walion, siema.
Jesteśmy tutaj przed wami,
No!
aby oznajmić wam powstanie drugie jakby kanału facebookowego SeValionTV.
Tak, tym razem z no bardzo niepoprawną nazwą niestety. Szkoda, szkoda, bo jest S, E i małe V. O nie, żyła, zobaczcie, tak mi wyskoczyło.
Małe V. On jest niedoceniony.
Niestety.
Niestety, a seria przecież kończy.
Tak więc zapraszamy na tutaj u góry gdzieś będzie napisany link.
I będziecie mogli tam wchodzić, będziecie mieli na czasie aktualizację, jakie filmiki wychodzą,
Kiedy?
ile. Więc to nie jest tak jak aktualne subskrypcje YouTube'owe, gdzie tak naprawdę nie wiadomo nic. Niestety. Także zapraszamy do Facebooka, <laughs> do polubienia nas na Facebooku.
Do polubienia nas na Facebooku.
Liczymy na to, że tych lajków będzie dużo i że strona wywoła zainteresowanie i będziemy mogli faktycznie wrzucać tam coś więcej niż tylko filmiki, ale także, nie wiem, jakieś aktualizacje na temat, jak idą serie aktualne, co się nagrywa, czy już są nagrane, gotowe do wstawienia, pomysły może jakieś na następne serie, coś tam, coś tam, różne pierdółki.
Dużo, dużo więcej. Dokładnie. Dokładnie. To.
Być może nawet powiadomienia, czy na jakimś panelu nie będziemy chcieli zrobić jakiegoś panelu na jakimś konwencie właśnie specyficznym SeValionTV.
Znaczy, no to już wiesz, to są może nie to już świętej głowy, ale na pewno będziemy wrzucać to, czego nie będzie można wrzucić na YouTube'a, tak?
Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek.
Więc komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i kciuk w górę.
Inwestujcie. Żegnają was
Seversi.
i Walion. Trzymajcie się ciepło.
Cześć.